Siemanko. Dzisiejszy filmik poświęcimy najgorszemu pojazdowi niemieckiego drzewka, Tigerowi H1.
To pewnie jesteś teraz ty, niemiecki mainie, słuchający tego materiału, ale spokojnie, zostań z nami do końca, a przekonasz się, że nie miałeś racji. Co? Co tam szepczesz? Mówisz o jakimś pancerzu? O jakimś kątowaniu? Wystarczy wejść w analizę pancerza, aby zobaczyć, że przy tym całym skontowaniu AS2 macie na strzała jak Rafonix hejtera. A jeśli pominiemy to całe skontowanie, to już nawet śmieszny Sherman z 76 przebijacie z łatwością w przód, w tył, nawet od góry. A do tego dochodzi nam jeszcze miejsce działka KM-u. Wystarczy chwilę przycelować i dobry strzał, żeby cała wasza załoga poszła spać.
Dolna płyta jest zajebista. Wszystko przyjmuje przekładnia. Kto, powiedzcie mi, kto będzie strzelać w dolną płytę, kiedy może ruszyć celownikiem 3 cm w górę i ma soczystą, gotową na przyjęcie strzała prostą płytkę. A co my tu mamy? Garnek! Tak, to dopiero największy ból w dupie. Wystarczy, że przeciwnik ma powyżej 7 IQ i już dostajecie listwy, jedna za drugą, ze świadomością, że nic z tym nie możecie zrobić.
Boskie działo Kampfwagen Kanone 36! Które jest średnie. Można oczywiście jarać się przebijaniem jakichś czołgów lekkich czy down-tierowych przeciwników, o ile wyskoczą wprost z naszego działa. Może inaczej, obrót w kierunku przeciwnika zajmie nam około 3 dni robocze. Ale wystarczy, że z zawinkla wyjedzie taki IS-2 M26 albo chociaż znajdujący się na tym samym bijarze amerykański Sherman Jumbo i nasz tygrysek może co najwyżej uciekać w podskokach. Ta, XD. W podskokach to chciałby uciekać, ale nie z tą śmieszną prędkością, 9 km na godzinę, to już nawet mój samochód do tyłu szybciej jeździ.
Pociski hit. No i co mu po nich, jak nawet nie potrafi przebić T-44 w policzki. Ciekawe urozmaicenie, ale już nawet amerykańskie APCR-y więcej potrafią zrobić. No i to przeładowanie. Prawie 10 sekund wyjętych z życia. Sherman za ten czas, jak dobrze pójdzie, dwa razy strzeli ci w garnek i będzie po zawodach. Jedyne co z uzbrojenia może się przydać to granaty dymne, bo mam wrażenie, że dobry wynik można zrobić tym czołgiem tylko przejmując punkty w smoku.
Pomyślcie sobie, że najlepiej byłoby amunicję gdzieś schować, tak wiecie, w takim najlepiej chronionym miejscu, nie? Nasz najlepszy tygrys ma usytuowaną amunicję po bokach, tak aby wypierdolić na orbitę okołoziemską normalnie, zium, zium, zium!
Powiedzieliśmy sobie już o takich weak spotach jak garnek, hity i działko KM-u, ale jest jeszcze jeden wielki mankament tego czołgu, który powinien się wam pokazywać już na pierwszy rzut oka. Czy jakikolwiek inny czołg ma tak ogromne gąsienice?
Nie wydaje mi się. Unieruchomienie tego kaleki przychodzi dzięki temu z ogromną łatwością. Oczywiście po tym unieruchomieniu możemy strzelić w lufę, działa, i podjechać od boku, sprawnie eliminując przeciwnika. W sumie to łatwe srebrne lwy i punkty badań. S.
No i oczywiście, jeżeli wam się podobało, to zapraszam do komentarzy, walnijcie też łapkę w górę, możecie walnąć suba, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, dzwoneczek, a prawdziwą elitę zapraszam na naszego Discorda, link w opisie. Siemanko.